Czekamy. Już, już kręcisz?
Tak.
Czekamy na największy zjazd roku. Mianowicie Marcin, nazwisko?
Cybulski.
Marcin Cybulski. Po raz setny na tym stoku. Niestety tym razem bez deski, ale to i tak nie szkodzi. Przed państwem. No sikaj szybciej.
Nie popędzaj mnie, bo pewnie jeździ i co będzie?
Przed państwem gwiazda dzisiejszego wieczoru Marcin Cybulski.
Tylko ostrożnie!
Pięć, cztery, trzy, dwa, półtora, jeden, start!
Matko jedyna. Jak on przeżyje, to go zabije. O Jezu, o Boże, Marcin. Hamuj, hamuj! Ten to skuban ma zawsze farta. No jak?
Zajebiście, tylko...
Miałeś stresa pod koniec?
Co?
Miałeś stresa pod koniec? Ten kijek jeszcze tam leży?
Nie.
Nie, wziął go.
A ten drugi? A drugi?
No mam.
A drugi?
No Ola ma.
Mama.
Aha, dobra. To my już schodzimy.
Chodzimy.
Tak?
To